Witam, witam w dzisiejszym odcinku C S G O Skinsa. Będziemy sobie kręcić. No tak koniecznie podbij ten odcinek, serio podbij ten odcinek, bo kurwa, kto nie podbija, to między nogami ma cipę. Od zony w tym miejscu dziesięć procent bonusu i dwa dziesięć. O kurwa, ale maszyna do pisania. dziesięć procent bonusu i dwa dziesięć na start dla nowych użytkowników, także możecie sobie indirect case'a otworzyć całkowicie za, za frytę. Dobra, to jest git. I wy-, wy-, wypada wam Heavy Metal S G pięć pięć trzy. Kurde, czuję się, jakbym miał déjà vu, bo ostatnio też mi wypadł i Daily Case'ik wjeżdża na rejon. A z Daily Case'ika mamy Sand Dune standardowo. Zostawcie komentarzyk, zostawcie łapeczkę, subskrypcję, dzwoneczek, podbicie, podbicie serię, bo kto nie podbija, to kurwa ponoć ma umrzeć w przyszłym tygodniu. Także wszystko w waszych rękach. Oczywiście dla ludzi, y, doładowujących z kodem zony, y, aktywne giveawaye. Ach, <laughs> wam je dorzucę stąd, y, ale dzisiaj coś dorzucimy, jeśli mam odblokowaną już pulę przez C S G O Skinsa, to wam coś dorzucę zajebistego i zajebistego. Zaraz zobaczymy. A na razie jest Bayonet, Bowie, Huntsman, Redline, Nomad Knife, Rifle, Glory i wszystko po czterdzieści pięćdziesiąt. Największe doładowanie zrobicie, wejdziecie do giveaway jednocześnie. Okej. Na rozgrzeweczkę tutaj miejsce tupniemy. Raz, dwa. Turbo Pik chyba wszystko, wszystko. Dokładnie tak. Nie, wygrał Black. Tego? A, bo to był pod e, underdog. Gratulacje. Obyś miał lepszy poranek. Dobra. Ogólnie świeci tutaj, że nie, pewnie nigdy nie widzieliście takiej scenerii tutaj w tym pokoju, bo jest dość egzotycznie. Zasłonięte okienko, ale tak delikatnie. Byłem chomiczka z Gosią, mieliśmy razem chomika. I on tu sobie śpi właśnie, więc mu uchylam okienko na noc, zamykam drzwi i, i odsłaniam właśnie, żeby miał trochę światła, kiedy trzeba wstać.
Stać. No i tak jak świeci, świeci, to wiem, że jest aktywny. Ciemno to i wczoraj cały dzień spał. Nie wiem, dziwne to go nie rozgryzł, ale no, no fajny jest. Na niego patrzę, to się uśmiecham, więc fajny chomik. Ailment. Myślałem, że aliment, kurwa. Broń dla alimenciarzy. Wróciłem dzisiaj z I R L-ka w godzinie o żeby was trzydzieści, jedenaście godzin się kiku. To, że pogoda się popsuła, fajna atrakcja, ale siebie na TikTok. Ajaj. No i ogólnie to tak chyba przymknąłem trochę, nie, bo tak się zmienialiśmy o dniu dłużej. Mm. I, i, i niby czuwałem, ale czułem, że zostałem na chwilę. Byłem nie? Odcineczek. Pewnie raczej nie kręcę. Byłem u Barbera. No kurwa. Fade. Niż ty kurwa. Fade na górze. Od razu lepszy człowiek. Chomiczku, dawaj, może wyjdziesz na odcineczek. Tutaj zaprezentowali. Hamster case. Disk z maczki dla chomiczka. A W P Crack O. Ale ona potaniała. Dobra, Field Tested to. Patrzmy. Cena. Sety. Tyk, tyk, tyk. Ej. I zróbmy sobie water case Motoglove. Kurwa, to water case nie był wart Motogloves w rozrzucie od dwa tysiące siedemset do dziewięć. Jedna chyba z najmniej opłacalnych skrzynek. Patrzę na oka. Chodzi o najlepszy przedmiot. Ale może jest na brane dużo przedmiotów jeden przed najlepszy.
Ale też bym się to zrobił. Okej, okej, okej. Ale dzisiaj jest peszek. Ale dzisiaj jest peszek. Doppler Face. Yy, kureczka. Huntsman Knife. Bardzo fajne. I kurwa kolejny, proszę bardzo. To nowa bitewka. Nieważne. Dobra. Może teraz mamy odkutkę. Yy, standardowy, nie żaden underdog, bo teraz nam odda. Teraz kurwa. Jakbyśmy dali underdoga, to by nam yy, chuj dobrej temy wypadało. Teraz nam nie wypadało nic. Jakby rozumiecie tą mechanikę? Nic nam dobrego nie wypadało, więc gramy dalej z dobrym wypadaniem. Jak nam dropi w chuj mocne na, na bitwie tutaj, to gramy wtedy yy, underdog. Prosty mechanizm, odwrócona psychologia. Nawet tutaj kurwa gościem Rosso nie w stanie się rozprawić. Ale coś kurwa znowu chujowo daje. Rękawica na odbitkę jest i przejmujemy prowadzenie pięćdziesiąt pięćdziesiąt cztery do ok. Sety amfibiusy, ale Battle Skirt. Ta ucieczka nie będzie za duża. Icarus Fell. Chyba dziękujemy bardzo. Paski. No to nie do wyciągnięcia, nie oszukujmy się. Kukri, tutaj nic zmieni. pięć siedemset, no bardzo. Uwaga. Stawiać na dobrą kosę. Aj, i jednak mógł. Czekaj, patrz. Kurwa. <laughs> Ajajaj, Doppler Falchion. Myślałem, że nam kurwa dupnie. Jezu. Nawet jeden czas nie zwrócił. <laughs> Not like this. O Jezu. Podbijajcie odcinek. Podbijajcie tutaj kodem zony. dziesięć procent bonusu darmowe, dwa dziesięć. Widzimy się w kolejnym odcinku.
Zaprezentuję Wam stronę, gdzie możecie wymienić skiny na lepsze. Logujecie się normalnie za pomocą Steam. Stronka jest legitna, podpisuje się pod tym własnym imieniem i nazwiskiem. Pamiętajcie, z kodem ZONY trzydzieści pięć procent bonusu. Tanie skiny tutaj opłaca się zamieniać. Płyniemy do brzegu. Piracka wymiana, kod ZONY trzydzieści pięć procent.